Robią na mnie wrażenie płyty wyciągnięte z otchłani czasu, o których nie wiedziałem albo o których istnieniu wiedziałem, ale ich nie posłuchałem. I ostatnio to już jest wykopalisko jakieś. Płyta faceta, który się nazywał Randy Holden, Lato z Mannem i z Katarzyną Kubisiowską
Kulturalni, kulturalnie, nie tylko o kulturze.
w podcaście Tygodnika Powszechnego.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.
Dzień dobry, w Warszawie są Katarzyna Kubisiowska.
A obok Katarzyny Kubisiowskiej Wojciech Mann. No i jesteśmy razem i ciekawe, o co teraz mnie zapytasz.
Dodam, że wciąż trwa lato.
Rzeczywiście trwa lato. Udało nam się i w tym roku lato nadal trwa.
Wojciechu Mannie chciałabym dzisiaj zapytać się o piosenkę na lato. Ja wyobrażam sobie tak, jest, zaczyna się lato, radiowiec, <laughs> radiowiec myśli, o, zaczęło się lato, słuchacze myślą o tych wylotach za granicę, nad gorące morze Śródziemne, nad oceany, plaża, palma, drinki, nic nie robienie.
Już jęknę, jęknąłem, już tak.
No i trzeba, trzeba im zaproponować taką piosenkę, która będzie spełniała ich oczekiwania wspaniałego relaksu, czyli nie będzie inwazyjna.
Są Państwo, zwracam się do słuchaczy, świadkami teraz klasycznego wpuszczania mnie w maliny przez panią Kubisiowską, ponieważ to jest odległe od mojej estetyki radiowej i co prawda ogromnie popularny w Polsce program radiowy od niepamiętnych czasów typu Lato z radiem wciąż istnieje, ale ja uciekałem zawsze od takich oczywistości, od tych piosenek na lato, które rzeczywiście pod palmami w drinku z parasolką no, przelatują i umilają, w cudzysłowie, bo nie wszyscy to lubią, czas, ale one bywają natrętne i są czymś takim na trochę może wyższym poziomie jak muzyka w windach. Czyli to jest nieodłączna część tych wymarzonych wakacji, jeszcze niestety all inclusive, które kojarzą się z taką trochę taniochą jednak i masowością, I z pewną radością, i tu już uciekam na razie od tego tematu, który chcesz mnie wpuścić, z pewną radością widzę ruchy obywateli krajów nawiedzanych przez tabuny turystów, którzy chcą formalnego ograniczenia tych, tych wizyt ogromnych, no bo to niszczy ich życie, niszczy niemal fizycznie ich miejscowości i miasta i powstające gigantyczne hotele na pięknych, odludnych plażach i tak dalej.
Mhm.
To jest masakra. No i to jest część, to są te piosenki, których ja, no, nie ukrywam, nie bardzo je lubię, mimo że często mają chwytliwą melodyjkę, że wpadają do głowy jak taki jakiś niechciany owad, który lata po tej głowie potem przez tydzień albo dłużej.
Ojej, ja mam takich piosenek. Chałupy Welcome to.
Ale oczywiście bardzo udana, bardzo zgrabna, trochę nawet dowcipny tekst, więc ona niejako stoi tak rozkrokiem między żartem quasi-kabaretowym, a taką popularną śpiewką.
I to jest ten fenomen tej piosenki, że ona właśnie jest...
To jest chyba, chyba fenomen tej piosenki.
Mhm.
Plus fenomenem jest no, nieodżałowany Zbigniew Wodecki, który wykonał ją też nie całkiem poważnie, mimo że był bardzo poważnym kompozytorem i śpiewakiem doskonałym, ale nie bał się i tego, i pszczółki Mai, no i to mu nadaje taki zupełnie inny sznyt, że się nieładnie wyrażę.
A ja pamiętam te plaże polskie w latach osiemdziesiątych, kiedy ta piosenka przez kolejne moim zdaniem lata była popularna i te plaże, gdzie ludzie przychodzili z radiem, taka kakofonia na plażach tych wielu, wielu dźwięków, które się mieszały nad szumiącym Bałtykiem i właśnie Wodecki z chałupami rozlegający się na polskich plażach.
Tak, ale często wykonawca takiej piosenki, szczególnie nie ten, który ją wymyślił celowo, żeby się dobrze sprzedała, tylko został namówiony, on potem trochę nienawidzi tego utworu, bo publiczność tak czy inaczej podczas koncertów żąda chałup. On tu śpiewa o Izoldzie i o innych pięknych rzeczach, a oni chałupy, chałupy. No i on no jest zmuszony, jest niewolnikiem tej publiczności, dla której zresztą występuje. Więc to są takie przekleństwa tych popularnych melodii, ale bywa, że są celowo pisane pod publiczkę.
Na przykład?
I tu nie zdradzę wielkiej tajemnicy, bo kiedyś mi opowiadał Rudi Schubert, że jeszcze jak był w Wałach Jagiellońskich coś, to był taki ambitny, trochę, trochę nawet kontestujący. I on kiedyś powiedział, kurczę, trzeba napisać jakąś taką piosenkę, żeby od razu wpadła. I ja mówię, no ale masz pomysł? On mówi, tak, coś kombinuję. I nagle bach, patrzę, jest Monika, dziewczyna ratownika.
I proszę bardzo, poszło hulać w Polskę i, i, i jest. No, więc często to jest wynikiem celowej próby złapania masowych odbiorców.
No, Wojciech Mann też pisał teksty piosenek.
No ta, o muszli, oczywiście, i to znowu Wodecki.
No oczywiście, no. <laughs> No. No to opowiedz, jak było z tą muszlą.
Z muszlą to był taki splot y, przypadków ciekawych. Kiedy Wodecki nie był jeszcze Wodeckim, tylko był Wodeckim skrzypkiem i tam
Czyli koniec, końcówka lat sześćdziesiątych, początek lat siedemdziesiątych.
tak, i u Ewy Demarczyk grał na tych skrzypcach i tak dalej, ale ciągnęło go do śpiewu. I nagrał chyba amatorsko jakąś piosenkę bodaj Franka Sinatry po angielsku i tego, i to przyszło do radia jako, nie wiem, ciekawostka, jako oferta, jako cokolwiek. I taki redaktor w radiu, który otrzymywał te propozycje, poprosił mnie, żebym posłuchał i wspólnie uznaliśmy, że to jest świetnie wykonane, tylko że jest to, jak to się dzisiaj mówi, cover, czyli wersja no, zbliżona do oryginału. Ale jeśli ktoś tak operuje głosem i tak ładnie wykonuje ten utwór, to pomyśleliśmy, że może warto by było na niego zwrócić baczniejszą uwagę. Ja tak naprawdę nie wiedziałem, że on jest tak znakomitym muzykiem, no tylko był dla mnie głosem, który z Krakowa przysłał taśmę. I wówczas wpadliśmy na szalony pomysł, żeby sprokurować mu piosenkę. A że byliśmy bardzo ambitni i nie mieli żadnych zahamowań, to pomyśleliśmy, to może my to zrobimy. <laughs> A że kolegowaliśmy się z bardzo dobrym kompozytorem, z Piotrem Figlem, mówimy do niego, ty Piotrek, to jest taki Sinatra z Krakowa, masz jakąś melodyjkę, może, która by się przydała?
Piotr Figiel.
On mówi, no pomyślę. I wystukał za jakiś czas te, te la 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 tego, a my z tym redaktorem Andrzejem mówimy, nie, to prosta ta melodia, może coś napiszemy?
Mhm.
W takiej bezczelności kompletnego amatora. I
Napisaliście Poszukaj muszli na brzegu.
tak, mi się to wydawało takie poetyckie, a teraz się wstydzę, ale muszla już, muszla oderwała się od muszli i już jest po prostu wspomnieniem fajnego przeboju właśnie letniego. No i że znajdziesz mnie, bo tytuł był Znajdziesz mnie znowu, ten taki przez nas wymyślony, a nie muszla.
Mhm.
No i niestety ta muszla trochę się dla Zbyszka stała przedtem takimi chałupami, bo on <laughs> znowu śpiewał te swoje kompozycje, a tu muszla, muszla. No, no i, i musiał zaśpiewać, więc nagle stałem się poetą, co mnie okropnie śmieszyło, ale jednocześnie tak I trochę wstyd, i trochę, a może, a może, a może by coś napisać jeszcze? No i to, to.
No, stałeś się też polskim poetą piszącym w języku angielskim dla Urszuli Sipińskiej.
Tak, no to to był sukces rzeczywiście, jak to się mówi, jak ślepej kurze ziarno <laughs> się przytrafiło, bo też Piotrek Figiel wymyślił, że zgłosimy Urszulę z piosenką na jakiś duży festiwal w Meksyku. Meksyk to był, o, to był jak na Marsie dla nas.
Mhm.
I tak, i, i mówi, to weź coś po angielsku napisz.
Mówimy o latach siedemdziesiątych.
No i ja, słuchając tych wszystkich piosenek, które nadawałem w radiu, mniej więcej wiedziałem, jak wyglądają te dramatyczne opowieści, no więc ustaliłem, że musi być o miłości, o miłości niespełnionej.
Wojciech Mann teraz y, mówi, daje receptę na przebój.
Nie, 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 o to daleko jest do tego. Ma jakiś składnik, który musi mieć odpowiednią muzykę, odpowiednią atmosferę, odpowiedniego wykonawcę.
Mhm.
No i ta Urszula, atrakcyjna i fizycznie, i wokalnie, <laughs> nauczyła się na pamięć tego. Oczywiście to było ciężkie, bo ona nie bardzo wtedy posługiwała się angielskim, więc kiedy robiliśmy nagranie, to w kawałkach trzeba było to kleić. No ale zaakceptowali, a potem jeszcze dostaliśmy nagrodę, więc de facto mogłem uznać to za moment zwrotny i może dzisiaj byłbym wielkim poetą piosenek na lato, ale nie, ja miałem oczywiście świadomość, że daleko mi do wszystkich tych, którzy naprawdę to dobrze robili.
Mhm. Ponieważ ja jestem z Krakowa, muszę postawić to pytanie. Jak duża była ta nagroda?
Nagroda była bardzo duża. Było to dziesięć tysięcy dolarów wtedy, ale oczywiście moja działka była o wiele mniejsza, bo po pierwsze szło to jeszcze na jakieś tajemnicze manipulacje, jakieś opłaty.
Mhm.
Ja dokładnie tego nie badałem, bo już nie chciałem się kłócić o to, więc ja nie dostałem ani połowy, ani ćwierci nawet, ale dostałem jakąś sumę, której nie pamiętam dokładnie, ale nie to było istotne.
Mhm.
Najważniejsze było to, że miałem papier potwierdzający, że to są legalnie przeze mnie zarobione pieniądze i z tym papierem poszedłem do banku i w banku, uwaga ludzie, to było prawie niemożliwe, otworzyłem sobie konto walutowe.
Mhm. Połowa lat siedemdziesiątych.
Tak,
Gierek rządzi.
Gierek rządził. No i ten dobry towarzysz Gierek dopuścił mnie do konta walutowego, dzięki któremu mogłem sobie pójść do Peweksu i kupić parówki, a nawet <laughs> jakąś reglamentowaną rzecz, której nie było w handlu społecznym.
Nazywam się Michał Okoński, jestem dziennikarzem Tygodnika Powszechnego. Czasami piszę o piłce nożnej, czasami o stosunkach polsko-żydowskich, a czasami mam przyjemność rozmawiać z ludźmi, nie znając odpowiedzi na pytania, które zadam. Zapraszam do lektury Tygodnika Powszechnego w papierze i na stronie internetowej. Cała przyjemność po Państwa stronie.
Wojtku, który wykonawca cię przyciąga z tekstem piosenki? Który jest dla ciebie taki istotny?
Wiesz, jak się słucha miłej piosenki, to ją zapamiętujemy i często nawet nie zwracamy uwagi na słowa. Czy to po polsku, czy po innemu, jeśli znamy ten język, to gdzieś tam to wpada i jest. Ale czasem, kiedy człowiek ma ochotę, czas i przeanalizuje, to wtedy albo następuje jakieś dramatyczne rozczarowanie, że tekst jest tak banalny, albo głupi, albo niepotrzebny, albo zachwyt, jeśli tekst jest oczko wyżej nawet od melodii, albo równie wysoko jak bardzo dobra melodia.
I usłyszymy to dopiero po piątym, szóstym, siódmym razie, że ten tekst jest dużo głębszy niż tego nie słyszymy na początku.
Tak, no ale to jest zresztą powszechnie stosowane, że wielu fanów muzyki, nie bardzo wiedząc, jak usłyszeć dokładny tekst w obcym języku szczególnie, to było bardzo popularne nawet w czasach bez internetu, że były wydawnictwa, które drukowały teksty piosenek. I dla tych, którzy chcieli zaśpiewać, i dla tych, którzy chcieli dokładnie wiedzieć, o czym to jest.
Mhm.
Teraz w internecie to jest mnogość tego i można ten tekst zawsze znaleźć. I to jest bardzo ciekawe. Już pomijam taki aspekt, że poznajemy język albo uczymy się nowych słów, ale rozumiemy autora, bo szczególnie mówię o autorach, którzy sami sobie piszą, co on chciał powiedzieć. I tam na samej górze jest oczywiście noblista Bob Dylan, ale potem jest bardzo wielu interesujących autorów z tekstami, które warto poznać i przemyśleć.
Mhm.
A są też teksty banalne, prościutkie. I jest taki artysta, pewnie już mało kto go pamięta, Joe Dolan, który śpiewał właśnie letnie piosenki typu dam ci wyspę, na tej wyspie, no i to melodia szła i wszyscy już śpiewali refren po jednym wysłuchaniu i było cudnie. No więc była też taka twórczość, która, wracając do twojego pierwszego pytania, pod tymi palmami idealnie się sprawdza, bo tam nikt nie chce analizować spraw bytowych, yy, jakichś rozważań filozoficznych. Kto tam będzie rozmawiał o filozofii, jak ma tutaj te fale, palmy i tego, i, i tancerki. <laughs>
No ale ten Nobel dla Boba Dylana to jest Nobel taki bardzo symboliczny, bo to jest Nobel, który dowartościowuje tekst piosenki, poezję.
No, ale, ale w ogóle wszystko, postać tego człowieka, jego zmieniające się, co prawda, wszystko, nawet religię, bo on zmieniał religię po drodze, ale jego niesamowita umiejętność tworzenia tekstów, które albo mają jasny przekaz, albo mają trudny do zrozumienia przekaz, albo są punktem wyjścia dla całej plejady innych wykonawców, którzy traktują to jako punkt wyjścia i interpretują po swojemu.
Mhm.
To jest instytucja, to jest naprawdę człowiek niesamowity.
Podoba mi się w Dylanie to, że on potrafi swoją jedną piosenkę śpiewać na wiele, wiele sposobów.
To to jest dla niektórych przekleństwo, bo oni chcieliby słuchać tej wersji, którą znają z płyty, a Dylan jest absolutnie nieobliczalny i potrafi cały koncert zaśpiewać <laughs> najbardziej znanych numerów, które są nie do rozpoznania.
No, Czesław Niemen też miał taką tendencję.
To dowodzi, użyję słowa nadużywanego, ale to jest dowodem jego wolności.
Mhm.
Bo on się nie dał zmusić do tego, że mają być chałupy i to tak jak na płycie.
Mhm.
To oczywiście nie jest przytykiem w stosunku do Zbyszka Wodeckiego, ale jest to innego typu w ogóle uniwersum.
Mhm. Zaczęliśmy tę rozmowę od piosenki y, słuchanej pod palmą. I ja mam taki problem, y, kiedy ktoś się mnie pyta, żebym poleciła książkę do czytania, no to to jest bardzo trudne, dlatego że ja polecam tę książkę, która uznaję za wartościową, która mnie porywa y, sposobem opowiedzenia historii, y, gdzie temat jest ważki.
No to jest trudne, tak.
I nie interesuje mnie to, czy jest lato, czy zima, czy zbliża się Boże Narodzenie, czy Dzień Matki, albo pierwszego maja, tylko wciskam ludziom dobre książki i często bardzo smutne i tragiczne. Ale uważam, że bez względu na to, jaka jest pora roku, czy jesień, czy deszcz, czy lato, czy słońce, to chodzi o to, żeby mieć kontakt z dobrej jakości sztuką.
Tak. Ale wy macie problem w Krakowie, bo nie macie palmy, a my w Warszawie mamy palmę, więc zawsze <laughs> jakiś substytut jest. Ale nie pytaj mnie o polecanie piosenki, czy na lato, czy w ogóle, bo u mnie, szczególnie w moim fachu, to jest ogromny przerób, że się tak przemysłowo wypowiem. Ja wciąż trafiam na piosenki, które mnie zachwycają na chwilę albo na dłużej, a potem są nowe, więc to jest jedno z najstraszniejszych pytań, których unikam, obok pytania, jak się zaczęła moja przygoda z radiem, to jest pytanie, jaka jest pańska lista najlepszych utworów? Ja wtedy chcę, nie patrzę na ciebie, zamordować pytającego.
No ale widzę te ręce, które się w kierunku mojej szyi wyciągnęły.
Oszczędzę cię.
Nie ma piosenki numer jeden.
Mhm.
Piosenka w pierwszej dziesiątce, w pierwszej pięćdziesiątce może się zmienić co jeden dzień, co pół dnia. Mogę sobie coś przypomnieć, o czym nie pamiętałem, a byłem zachwycony. Mogę usłyszeć coś nowego, mogę się przyzwyczaić do nowego artysty. Nie ma, nie ma i dlatego, chociaż ludzie uwielbiają te wszystkie listy przebojów, te listy wszechczasów, inne rzeczy, to ja od tego uciekam, no bo tego jest za dużo.
A ja bym chciała postawić ci pytanie o to, jaka y, ostatnio zrobiła na tobie wrażenie płyta?
O, płyta, tak, uciekasz od tego strasznego pytania. To znowu będzie ryzykowne, bo jeśli ktoś zapamięta, to mi za pół roku przypomni, to ja będę zdziwiony. Ale na przykład robią na mnie wrażenie płyty wyciągnięte z otchłani czasu, o których nie wiedziałem, albo o których istnieniu wiedziałem, ale ich nie posłuchałem. I ostatnio to już jest wykopalisko jakieś. Płyta faceta, który się nazywał Randy Holden i to jest gitarzysta, gitarzysta z zespołu, którego też nie znasz, <laughs> Blue Cheer, który to był zespół kładący podwaliny pod późniejsze hard rocki i heavy metale, ale było to w latach dawnych i ten zespół przerobił dawny przebój rockabilly, a nie, no już nie, nie, wciągnęłaś mnie.
Mhm. Mhm.
W każdym razie on nagrał, przerobił stary przebój rockabilly, tak, na wersję wybuchową i ten Randy Holden w tym zespole grał, a sam nagrał jedną właściwie solową płytę, którą ostatnio gdzieś wygrzebałem i bardzo mi się podobała.
Przerobił, proszę, proszę skończyć zdanie, tak?
Może ktoś sobie tego posłucha, ale proszę nie mówić, że ja każę tego słuchać.
To ja jeszcze cię proszę, żebyś powiedział o takim zespole, który ty odkryłeś mnie, bo ja nie miałam pojęcia, że oni są tak znakomici. I ten zespół nazywa się Klan i nagrali świetną płytę pod tytułem Mrowisko i że na płycie Mrowisko są świetne, surrealistyczno-absurdalne teksty.
No to był ewenement na rynku polskim rzeczywiście. To był Marek Ałaszewski, wokalista, notabene syn takiego popularnego w Polsce karykaturzysty, który był trudnym człowiekiem. Ja poznałem chyba go przelotnie, nawet nie mogę powiedzieć, że byłem kolegą Klanu, chociaż do dzisiaj jestem w kontakcie z fantastycznym gościem, perkusistą Klanu, Andrzejem Poniatowskim, który mieszka w Szwecji od bardzo dawna.
Ma studio nagrań.
Jest realizatorem, pomaga troszkę nawet polskim wytwórniom.
I on któregoś dnia chyba zdecydował, że to, co się dzieje w Polsce, jednak mu bardzo nie odpowiada. Wtedy też chyba się poróżnił trochę z Ałaszewskim, ja nie chcę w to wchodzić, ale Klan był rzeczywiście zjawiskiem pod każdym względem, łącznie z tekstami, tak.
Mhm. No jaką puentę zrobimy?
No, no puentę taką, że trzeba szukać i trzeba nie słuchać zawsze takich mądrali jak ja i inni gadający w radiu, tylko samemu kierować się własnym odczuciem, nawet nie gustem i smakiem, tylko odczuciem. Powtarzam po amatorsku, jeśli muzyka coś tobie robi, to sprawdź to jeszcze raz i jeśli to jest prawdziwe uczucie, które w tobie wywołuje, to słuchaj tego. I nie słuchaj tych, którzy mówią, e, ja mam lepsze. Nie, jeśli to jest dla ciebie dobre, to słuchaj tego.
Tygodnik Powszechny i InPost robią rewolucję na rynku prasy. Teraz papierowe wydanie naszego pisma możesz za darmo zamówić przez dowolny paczkomat InPost. Dostawa zawsze w środę, dokładnie w dniu premiery nowego numeru, bez opóźnień i bez czekania. Sprawdź szczegóły oferty na naszej stronie tygodnik powszechny kropka pl slash oferta InPost. Polecam i zapraszam. Michał Kuźmiński, wicenaczelny Tygodnika Powszechnego.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.